Kochani, dziś okazja rzadka. Mamy Dzień Babci i Dziadka. Śpiew i piękne słowa usłyszycie i radość wnukom ogromną sprawicie swą obecnością i brawami, dlatego na nasze przedstawienie zapraszamy. Zasadził dziadek rzepkę w ogrodzie, dogląda tą rzepkę co dzień. Wyrosła rzepka jędra i krzepka, rupać by rzepkę z kawałkiem chlebka. Więc ciągnie dziadek rzepkę niebodze, ciągnie i ciągnie i wyciągnąć nie może. Zawoła więc babcię. Ja złapię rzepkę, ty za mnie złapcie. Już się trzymam, miły dziadku, byś nie stracił siły. Jasem jaśniej będzie nam, ciągniemy, ciągniemy i wciąż wyrwać nie możemy.
Dziadek z babcią niebogą ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Babcia za dziadka, dziadek za rzepkę.
Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę.
Przebiegł wnuczek, babci się złapie, pomogę im, bo mam dużo sił. Trudna to jest dla nas nauczka, lepiej zawołam psa Mijuczka. Przybiegł mruczek i ciągnie wnuczka. Oj, ciężko bardzo wyciągnąć rzepkę twardą. Widzę, że na kurkę czeka kicia w ukryciu. Chodź, pomóż nam, kiciu.
Miau, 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 miau. Jestem silny, niesłychanie, za mnie łatwe to zadanie.
Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę.
Ka, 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 ka. Jestem kurka, kochani,
Nam widzę, że nie wyciągniecie tego aż do rana. O, idzie gaska śnieżną wąską. Chodź, pomóż nam gąską.
Gę, gę, już na pomoc lecę. Wszyscy się zaprzemy i na pewno rzepkę wyciągniemy. O, tam bocian leci wysoko. Leć tu, boćku, do nas z pomocą.
Lecę już lecę, pomogę z tą rzepką, ponieważ bociany mają formę krzepką. Statała brodą zielona żabka. Kum, kum, ale tłum. Służę wam pomocą.
Bo już nam się ręce pocą.
Żabka za boczka. Bociek za gąskę.
Gąska za kurkę. Kurka za kicie.
Kicia za wnuczka. Wnuczek za wnuczka. Wnuczek za babcię.
Babcia za dziadka.
Dziadek za rzepkę.
Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę.
A na przyczepkę kawka za żabkę, bo na tą rzepkę też miała chrapkę. Tak się zawzięli, tak się nadeli, że nagle rzepkę trak wyciągnęli.
Nazywają mnie Boleczka, umiem skakać jak kuleczka. Bardzo, bardzo jestem skoczna, a jak dobrze to nie spocznę. O, o, ta, la, la, to zatańczy tak jak ja. O, o, ta, la, la, to zatańczy tak jak ja. Dziś w drużynie śmiech i tańce tańczą różne przebierańce. Każdy przebrał się inaczej, ten obraca się, ten skacze. Hop, hop, la, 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 kto zatańczy tak jak ja? Hop, hop, la, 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 kto zatańczy tak jak ja?
Noga lewa, noga prawa, raz do roku jest zabawa. Teraz wszyscy do kółeczka i prowadzi nas poleczka. Hop, hop, la la la, kto zatańczy tak jak ja? Hop, hop, la la la, kto zatańczy tak jak ja?
Słoneczko zapukało, to babci twoje święto cichutko zaszeptało. Więc zrywam się i biegnę po najpiękniejsze kwiaty, czy dla nas, babciu droga tysiąc lat. Dla ukochanej babci dziś moje są życzenia. Bądź, babciu, zawsze zdrowa i nigdy nie smuć się. Ty zawsze znajdziesz chwilę, by moje oczy łzy. O więcej ja dla ciebie piosenkę śpiewam dziś. Nie gniewaj się, babuliu, że czasem cię nie słucham, lecz tylko tobie szepnę sekret do swego ucha. Bo jesteś tak szczęśliwa, cudowna i kochana, na świecie takiej babci nie ma nikt. Dla ukochanej babci dziś moje są życzenia. Bądź, babciu, zawsze zdrowa i nigdy nie smuć się. Ty zawsze znajdziesz chwilę, by moje oczy łzy. O więcej ja dla ciebie piosenkę śpiewam dziś. Dla ukochanej babci dziś moje są życzenia. Bądź, babciu, zawsze zdrowa i
Nigdy nie smuć się, ty zawsze znajdziesz chwilę, by moje otrzeć łzy. Bo więcej ja dla ciebie piosenkę śpiewam dziś. Najdroższy dziadku, to jest piosenka, którą śpiewają tobie wnuczęta. Nie o zabawce ani o kwiatku, to jest piosenka o naszym dziadku. O tym jak z dziadkiem idę do zoo, o tym jak z dziadkiem jest mi wesoło. W ogrodzie dziadka to śmiesznie kuje, kiedy się dziadka mocno całuje. Najdroższy dziadku, to jest piosenka, którą śpiewają tobie wnuczęta. Nie o zabawce ani o kwiatku, to jest piosenka o naszym dziadku. O tym jak z dziadkiem na pyszne ciasta jedziemy sobie razem do miasta. O tym jak idę z dziadkiem na lody i na dwie szklanki sodowej wody. Najdroższy dziadku, to jest piosenka, którą śpiewają tobie wnuczęta. Nie o zabawce ani o kwiatku, to jest piosenka o naszym dziadku.
Moja babcia przyszła, choć źle się czuje. Ach, kochana babciu, bardzo ci dziękuję.
Czyś babciu okularów dziś nie zapomniała? Włóż je bardzo proszę, żebyś mnie widziała.
Byłoby mi przykro, gdyby nie było tu dziadka. Bardzo się cieszę, że przyszedł. Mój dziadek jest na medal. Nigdy mnie nie zawiedzie. Jest ze mną zawsze, w chwilach radosnych i w biedzie.
Co by było, gdyby nagle znikły wszystkie babcie? Strach powiedzieć, co bym począł, nie chcę nawet myśleć. Do kogo bym pojechał w gości? Z miłością, tęsknotą albo zwierzył się z przykrością, jak nikomu dobrą. Przed kim bym występowała, tańczyła i śpiewała? Kto by się cieszył, że rosnę, że nie jestem mała?
Kto by czytał mi bajeczki? Kto by piekł łakocie? Na to dziś nie mają czasu wujkowie ani ciocie.
Nikt nie może mi zastąpić babci mej jedynej. Jeśli zniknie, to ja zrobię bardzo smutną minę. Babcia wtedy mnie zobaczy, że gdzieś w kątku szlocham i szybciutko do mnie wróci, bo mnie bardzo kocha.
Była mała, to sukienkę i fartuszek krótki miała, małe nóżki, chude rączki i lubiła jeść cukierki oraz pączki. I co? I co? Że babcia nam urosła, że lat ma trochę więcej niż ja i brat i siostra. I co? I co? To ważne, że mam babcię, że bardzo kocham ją i śpiewać lubię z nią. A gdy dziadek był malutki, to nie nosił adidasów, tylko butki. Nie miał wąsów ani brody, no i nie chciał jeść marchewki, tylko lody. I co? I co? Że dziadek urósł trochę, że lat ma trochę więcej niż dwa plus trzy plus osiem. I co? I co? To ważne, że mam dziadka, że bardzo kocham go i ja mu życzę sto! Dawno temu babcia z dziadkiem w piaskownicy się kłócili o łopatkę. Dziś na spacer idą sobie, a gdy wrócą, ja im kawę dobrą zrobię. I co? I co? Że trochę nam urośli, że nie są dzieciakami, że ważni z nich dorośli. I co? I co? To ważne, że są z nami, niech żyją długi czas i zawsze lubią nas. Nasza babcia już od rana jest pogodna jak słoneczko i zaprasza do śniadania. Kółko z mlekiem i bułeczką. Hej ho, hej ha, żyj babciu sto lat. Hej ho, hej ha, babci kwiatka dam. Hej ho, hej ha, żyj babciu sto lat. Hej ho, hej ha, babci kwiatka dam. Chętnie jemy, co na stole, bo jest smaczne, no i zdrowe. Potem czeka już przedszkole, a w nim sale kolorowe. Hej ho, hej ha, żyj babciu
Sto lat, hej ho, hej ha, babci kwiatka dam, hej ho, hej ha, żyj babciu sto lat, hej ho, hej ha, babci kwiatka dam. Po południu, gdy wracamy, babcia wita nas radośnie. Znów upiekła coś dobrego, byśmy jak na drożdżach rośli. Hej ho, hej ha, żyj babciu sto lat, hej ho, hej ha, babci kwiatka dam. Hej ho, hej ha, żyj babciu sto lat, hej ho, hej ha, babci kwiatka dam. Hej ho, hej ha, żyj babciu sto lat, hej ho, hej ha, babci kwiatka dam. Hej ho, hej ha, żyj babciu sto lat, hej ho, hej ha, babci kwiatka dam. Hej ho, hej ha, żyj babciu sto lat, hej ho, hej ha, babci kwiatka dam. Hej ho, hej ha, żyj babciu sto lat, hej ho, hej ha, babci kwiatka dam.
No idź, idź.